Hej, ja to Piran, witam Was w małym update'cie na temat moich produktów. Przede wszystkim chciałem Was oficjalnie zaprosić na moją nową stronę internetową piran kropka p l. Znajdziecie tam przede wszystkim sklep internetowy, gdzie są aktualnie wszystkie rzeczy, które e, produkuję. E, Od czasu, gdy ostatnio rozmawialiśmy o chociażby moich warszta-, warsztatowych wieszakach, e, dużo się pozmieniało. E, Powiększyłem zdecydowanie e, ofertę, znajdziecie nowe modele. Przede wszystkim teraz wszystkie wieszaki są malowane proszkowo. Generalnie jest to bardzo wytrzymała powłoka, która naprawdę fajnie się sprawdza i myślę, że takie wieszaki będą dużo bardziej funkcjonalne. Jeśli ktoś nadal chciałby wieszaki surowe do pomalowania samemu, no bo niestety na tę chwilę oferuję tylko i wyłącznie wieszaki malowane w kolorze czarnym, no to odezwijcie się do mnie i coś zorganizujemy. Niemniej jednak teraz na stronie wszystko, co znajdziecie, będzie malowane. A znajdziecie, no cóż, przede wszystkim wieszaki warsztatowe, tak jak wspomniałem, z racji tematyki mojego kanału pewnie większość osób będzie zainteresowana tym. Jeśli chodzi o klasyki, takie jak na przykład wieszaki na aerozole, to teraz znajdziecie je w trzech różnych rozmiarach, pięć, cztery i trzy miejsca. Sprawdzają się naprawdę fajnie i sprzedałem ich już naprawdę dużo, a wszyscy są zadowoleni i o, mogę Wam je z czystym sumieniem polecić, bo <laughs> no cóż, ogarnięcie e, tych wszystkich puszek e, naprawdę wyzwala człowieka, <laughs> jeśli chodzi o <laughs> taki ład i porządek w warsztacie. E, idąc dalej, no e, chyba już ostatnio Wam o nich wspominałem, więc pokrótce jeszcze raz, wieszaki na szlifierki e, kątowe, nadal na razie tylko w wersji e, pod szlifierki sto dwadzieścia pięć, ale oczywiście pracuję już nad czymś na szlifierki większe. No i e, pasujące wieszaki e, na tarcze szlifierskie również e, tego rozmiaru. Jeśli chodzi o e, jakieś nowości, przede wszystkim pojawiły się nowe wieszaczki do wieszania narzędzi ręcznych, śrubokręty, narzędzia różne. Całkiem fajnie się to również sprawdza. Szczerze mówiąc, ten wieszak głównie projektowałem z myślą o swoich narzędziach, no bo jak widzicie, mam tutaj ogarnięte wszystko z takich mniejszych narzędzi, które gdzieś tam potrzebuję zawsze pod ręką. Nożyce do blachy, jakieś obcinaczki, cęgi, małe pilniki, większe pilniki, to wszystko teraz jest w jednym miejscu zorganizowane i nie muszę tego szukać, więc serdecznie Wam polecam. Jeśli chodzi o kolejne wieszaki, to oczywiście będzie ich przybywało. Pracuję teraz nad fajnymi uchwytami do butli, więc je również zobaczycie niebawem na mojej stronie. Natomiast z takich rzeczy, które może zainteresują też większe grono odbiorców, dorzuciłem też trochę wieszaczków domowych, <laughs> nazwałem to tak. Generalnie różne ozdobne wieszaki, które możecie gdzieś tam wykorzystać sobie w domu. Również na razie są tylko w wersji czarnej, pracuję nad kolejnymi kolorami, <laughs> ale jeśli kiedykolwiek zamawialiście coś z lakierni proszkowej, to wiecie, że <laughs> obiecują wszystkie kolory tęczy po prostu, cała paleta R A L, pod warunkiem, że to jest czarny, no bo jak chcecie jakikolwiek inny kolor, to uuu, panie, zaczynają się problemy. No, generalnie e, tam, gdzie wożę, mają jeszcze inne kolory, ale nie do końca byłem z nich zadowolony, więc na razie zostaję przy e, czarnym, jak u Forda. <laughs> Jeśli chodzi o resztę asortymentu, to chociażby niedawno wjechały koszulki, które serdecznie Wam polecam. Stworzyliśmy je wspólnie z Tiger Woodem. Mam gwarancję, że nadruk nie będzie się spierał, sama koszulka też po jakimś czasie nie będzie wyglądała jak szmata, więc serdecznie Wam polecam. Nie jest to to, co... A dobra, nie będę wrzucał na inne firmy. <laughs> Niemniej jednak dalej oczywiście jest tam też spory asortyment outdoorowy, jeśli pamiętacie jeszcze moje czasy, jak się jarałem nożami i bushcraftem trochę bardziej, no to z tamtych czasów nadal została mi miłość do kuchenek składanych. Wypuściliśmy teraz nowe modele, które też trochę odświeżają nasz asortyment i również serdecznie Wam je polecam. No cóż, tyle. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć. Co ze stołami? <laughs> Serdecznie przepraszam wszystkie osoby, które gdzieś tam przez ostatnie kilka miesięcy odsyłałem niejako z kwitkiem, osoby, którym mówiłem, że tak, już za niedługo będą stoły. No niestety życie weryfikuje bardzo, ale to bardzo dużo. E, Dlaczego w ogóle stoły znikły? Bo były teorie spiskowe, że coś było z nimi nie tak i dlatego je niejako uciąłem. Nie, wszystko było z nimi doskonale. Zresztą jak widzicie, ja sam swojego stołu używam w każdym filmie, jest naprawdę fajny i wydaje mi się, że do tych moich zastosowań jest ok. Dlaczego uciąłem niejako ich sprzedaż? Gdy zaczynała się pandemia, nie wiem, czy pamiętacie już te piękne czasy, niemniej jednak wtedy była dość duża panika, dość duży nacisk na zostawanie w domu. Stwierdziłem, że nie będę ryzykował, bo nie wiem, jak będzie się zachowywała Poczta Polska, firmy kurierskie, et cetera, więc a dla takiej Dla takiego bezpieczeństwa, spokoju umysłu stwierdziłem, że nie wiem, jak będzie z tą logistyką tych stołów, więc na razie przestaję je sprzedawać. Pamiętam, że wyprzedałem je jakoś w chwilę przed tą, przed tym momentem. Już miałem się zbierać z zamawianiem kolejnych stołów, ale stwierdziłem, nie, dobra, czekamy. No i po jakimś czasie faktycznie uspokoiła się ta sytuacja. Widziałem, że jeśli chodzi o, to, o tą wysyłkę, nie byłoby problemów. Oczywiście byłaby tam, byłby problem z pakowaniem, bo okazało się, że chociażby przez pandemię nie ma pudeł w odpowiednim rozmiarze, et cetera. Takie tam pierdoły. Niemniej jednak później uderzyły strasznie wielkie ceny stali i niestety trzymają do teraz. I gdybym miał Wam oferować chociażby taki blat albo nieco większy, nad którym pracowałem w tamtych czasach, no to już kosztowałby naprawdę, naprawdę dużo. I stwierdziłem, że nie ma sensu. To z założenia miały być tanie blaty, które każdy sobie może kupić na początek przygody ze spawaniem, gdzieś tam do swojej pierwszej spawarki i korzystać w swoim warsztacie. To miało być tanie, pospolite, <laughs> nazwijmy to rozwiązanie. Niestety przy tych cenach, które musiałbym teraz inkasować, gdybym chciał utrzymać jakieś sensowne marże, no to niestety nie byłoby to rozwiązanie tanie. Stwierdziłem, że no, na tą chwilę nie ma w takim razie sensu, no bo, no bo tak, <laughs> wydaje mi się, że a lepiej poczekać jednak, aż te ceny stali się ogarną i wtedy wrócić do tematu. O ile się ogarną oczywiście. Z Ameryki lecą na szczęście dobre wiadomości, że coś tam się zaczyna ruszać. Zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało za jakiś czas w Europie. Jest dużo teorii w ogóle, czemu stal tak podrożała. Kogo byśmy nie spytali, naprawdę są różne scenariusze. Jak coś brałem z lasera i gadałem z ludźmi chociażby stamtąd, no to mówili, że a to Chińczycy skupują stal. Nie byłem w stanie tego potwierdzić potem szukając informacji, natomiast ja szukając znalazłem, że to jest kwestia jakiejś e, taryf, ceł i w ogóle jeśli chodzi o samą Unię Europejską. No, bardzo, ale to bardzo dużo sprzecznych informacji. Prawda jest na razie tylko taka <laughs> potwierdzona, że stal jest naprawdę, naprawdę droga i póki coś się nie ruszy, no to niestety powrót do produkcji i sprzedaży stołów jest no, mocno, ale to mocno niepewny. Jeśli chodzi o to, czy będę chciał oczywiście do tych stołów wracać, to tak, jak najbardziej. No tak jak mówię, ze swojego jestem bardzo zadowolony, używam go cały czas. Myślę, że wszystkie osoby, które ode mnie też te blaty kupiły, są zadowolone. Nie miałem żadnych uwag co do ich budowy, co do tego, jak się ludziom spisują, więc na pewno gdyby coś było nie tak, ktoś by się odezwał, a się nie odzywał. No i też mam taką, mam takie dobre wspomnienia, bo to jest jednak jeden z takich pierwszych, poważniejszych produktów mojej już wtedy firmy, a i wydaje mi się, że no cóż, chociażby dla tych dobrych wspomnień <laughs> warto będzie to gdzieś tam kontynuować. Dobra, tyle. Zapraszam Was jeszcze raz. Piran kropka p l. Jeśli zapiszecie się do newslettera, na samym dole strony odbierzecie sobie kod zniżkowy, więc jakiegoś tam dodatkowego kodu tutaj Wam nie podaję. Jeśli coś Was zainteresowało, to zapraszam serdecznie. Jeśli macie jakieś własne potrzeby, macie pomysł na jakiś wieszak, który mógłbym dla Was wykonać, oczywiście również się do mnie odzywajcie. Już w przeszłości takie różne customowe, nazwijmy to, projekty robiłem, więc jak najbardziej tutaj też jest to możliwe. No cóż, tyle. <laughs> Piran kropka p l. Jeszcze raz zapraszam. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Miłego dnia.